Jaworzno. Udało nam się tutaj zremisować i miałem z tego dużą satysfakcję. No ale cóż, odebrane to było troszeczkę tutaj niezbyt dobrze, co zresztą mi sprawiło wielką przykrość, bo potraktowano nas tutaj jako ludzi, którzy przyszli tutaj i bardzo skopali Wisłę, a to nie do końca była prawda, bo Głowacki złapał kontuzję dwugłowego biegając za Iwańskim, Kuźba dostał czerwoną kartkę, ja nawet do dzisiejszego dnia nie wiem za co. Natomiast prawda jest taka, że tylko kontuzja Baszyńskiego była zawiniona przez mojego zawodnika.
Czy powtórka wyniku jest dzisiaj możliwa?
Proszę pana, wszystko jest możliwe, dopóki piłka jest w grze, to każdy wynik jest możliwy, tak samo jak Wisła będzie grać przeciwko Madrytowi, też nie powinna się przestraszyć i walczyć o wszystko, co jest do wzięcia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wisła Kraków, Garbarnia, Szczakowianka Jaworzno, marzec dwa tysiące trzeciego roku. To był mecz dwa do dwóch. Były czerwone kartki, były rzuty karne, o czym mówi trener Marek Motyka.
Zresztą w pierwszej rundzie Szczakowianka też nie przegrała z Wisłą, tylko jeden do jednego było, tak.
Zremisowała, tak, jeden do jednego. Proszę pamiętać, że Marek Motyka przez pewien moment, on tutaj mówił o tym, że było nie najlepiej odebrane ten, to całe spotkanie i te wszystkie kontuzje i te czerwone kartki. Przez chwilę był nawet persona non grata, a przecież Marek Motyka to wieloletni pracownik klubu e, Wisły Kraków, bo i były piłkarz i potem trener rezerw. Między innymi to właśnie on e, wprowadzał Grzegorza Kmiecika, który dzisiaj strzelił dwie bramki Groclinowi Dyskobolii. Tamto spotkanie na pewno Wiślacy, ale i piłkarze Garbarni Szczakowianki zapamiętają na długo. Dwa do dwóch. Czerwone kartki, o właśnie, dla Marcina Kuźby teraz widzimy, pokazana przez pana Zdunka, bardzo zacięte e, spotkanie, jak widać, rozgrywane w marcu, rozgrywane w bardzo trudnych warunkach, na zmrożonej, e, przykrytej takim drobnym e, śniegiem płycie. To także nie ułatwiało zawodnikom e, postawy na boisku. Tutaj e, kolejna niemiła sytuacja, tym razem z udziałem Mauro Cantoro i jednego z piłkarzy Garbarni Szczakowianki, Kozubka.
Nie szczędzili sobie razu w tym meczu piłkarze Wisły i Szczakowianki.
No i kto wie, czy dzisiaj Polonia nie zagra równie nieustępliwie. Taki na pewno jest pomysł na grę trenera Marka Motyki, bo co tutaj dużo kryć, Andrzej, na pewno technicznie lepszym zespołem indywidualnie, pod każdym względem lepsi są Wiślacy.
Sam menadżer klubu z Konwiktorskiej, pan trener Jerzy Engel, powiedział, że dzisiaj Polonia spotyka się z naszym Realem Madryt.